Wartość czasu. Synu, pilnuj czasu. Synu, mówi Duch Święty, pilnuj pieczołowicie czasu, który jest rzeczą najcenniejszą i największym darem, jakiego Bóg może udzielić żyjącemu człowiekowi. Także i poganie rozumieli wagę czasu. Seneka mówił, że nie ma ceny odpowiadającej wartości czasu. Czas nie ma ceny. Ale najlepiej wartość czasu znali święci. Święty Bernardyn ze Sieny powiedział, że jedna chwila waży tyle, co sam Bóg, gdyż w każdej chwili człowiek może poprzez akt skruchy lub miłości zyskać Bożą łaskę i wieczną chwałę. Człowiek może w krótkim czasie zdobyć łaskę i chwałę. Czas ma tę samą wartość co Bóg, bo w dobrze wykorzystanym czasie zdobywa się Boga. Czas to skarb, jaki można znaleźć tylko w tym życiu. W przyszłym go nie ma, ani w piekle, ani w niebie. W piekle słychać płacz potępionych. Ach, gdybyż nam dano choćby jedną godzinę. Zapłaciliby każdą cenę za godzinę, w której mogliby jeszcze zapobiec swojemu upadkowi, ale nigdy już jej mieć nie będą. W niebie natomiast płaczu nie ma, ale gdyby zbawieni mieli płakać, to tylko z tego powodu, że w tym życiu stracili czas, w którym mogliby zapracować na swoją większą chwałę, a tego czasu już mieć nie będą. Pewna zakonnica, benedyktynka, ukazawszy się komuś jako obdarzona chwałą nieba, powiedziała, że jest w pełni szczęśliwa, ale gdyby miała sobie czegoś życzyć, to tylko tego, by wrócić do życia i cierpieć dla wysłużenia sobie większej chwały. I dodała, że zgodziłaby się znosić tę bolesną chorobę, na którą umarła, aż do dnia sądu ostatecznego, by uzyskać chwałę odpowiadającą zasłudze jednego tylko Zdrowaś Maryjo. A ty, mój bracie, na co przeznaczasz swój czas? Dlaczego zawsze odkładasz do jutra to, co mógłbyś zrobić dzisiaj?
Pomyśl, że czas przeszły już do ciebie nie należy, a czas przyszły jeszcze nie jest twój. Na czynienie dobra masz tylko czas obecny. W tym względzie ostrzega święty Bernard. Jakim prawem, nieszczęśniku, pokładasz nadzieję w przyszłości, tak jakby Ojciec poddał czas twojej władzy? A święty Augustyn mówi: jak możesz sądzić, że dysponujesz dniem, ty, który nie dysponujesz nawet godziną? Jak możesz sobie obiecywać dzień jutrzejszy, nie wiedząc, czy masz przed sobą choćby jedną godzinę życia? Dlatego święta Teresa słusznie wnioskuje: jeśli dziś nie jesteś gotowy umrzeć dobrze, to lękaj się, abyś nie umarł źle, bo umrzeć możesz właśnie dziś. O mój Boże, dziękuję Ci za czas, który mi dajesz dla naprawienia nieporządków mojej przeszłości. Gdybym miał umrzeć w tej chwili, najbardziej bolesna byłaby dla mnie myśl o straconym, roztrwonionym czasie. Ach, mój Panie, Ty mi dałeś czas po to, bym Cię kochał, a ja go przeznaczyłem na obrażanie Ciebie. Zasłużyłem, byś mnie wtrącił do piekła już w pierwszym momencie, w którym odwróciłem się od Ciebie, a Ty mi przebaczyłeś i wezwałeś mnie do pokuty. Obiecałem, że nigdy już Cię nie znieważę, ale potem ileż razy wracałem do ubliżania Ci, a Ty znowu mi wybaczałeś. Niech na wieki będzie błogosławione Twoje miłosierdzie. Gdyby ono nie było nieskończone, jakże mógłbyś mnie znosić do tego stopnia? Któż miałby dla mnie aż tyle cierpliwości, ile Ty mi jej okazałeś? Jakże mi przykro, że obraziłem tak dobrego Boga. Mój drogi Zbawicielu, powinienem Cię kochać już choćby dla samej cierpliwości, jaką dla mnie miałeś. Ach, nie dozwól, abym żył dalej niewdzięczny wobec Twojej miłości do mnie.
Oderwij mnie od wszystkiego i pociągnij mnie całego ku Twojej miłości. Nie, mój Boże, już nie chcę marnować czasu, który mi dałeś na naprawienie popełnionego zła. Chcę go przeznaczyć w całości na służenie Ci i kochanie Cię. Użycz mi ku temu siły, daj mi świętą wytrwałość. Kocham Cię, nieskończona dobroci, i mam nadzieję kochać Cię na całą wieczność. Dziękuję Ci, Maryjo. Ty wyjednałaś mi ten czas życia. Bądź przy mnie także teraz i spraw, abym go w całości poświęcił na kochanie Twojego Syna, mojego Odkupiciela, oraz Ciebie, mojej Królowej i Matki. Nie ma na tym świecie rzeczy cenniejszej niż czas, ale zarazem bardziej lekceważonej przez ludzi światowych. Na to właśnie skarżył się święty Bernard. Nie ma niczego nad czas droższego, lecz i niczego mniej cenionego. I kontynuował. Przemijają dni, które powinny służyć ku zbawieniu, a nikt nie jest świadomy, że stracony dzień nigdy już nie wróci. Oto widzisz gracza, który dniami i nocami trwoni czas na grę. Gdy go zapytasz, co robi, odpowie: ot, zabijam czas. Oto widzisz włóczykija, wałęsającego się godzinami po ulicach, przyglądającego się przechodniom i prowadzącego bezwstydne i bezużyteczne rozmowy. Jeśli go zapytasz, co robi, odpowie: a nic takiego, po prostu zabijam czas. Biedni ślepcy, co tracą tyle dni, dni, które nigdy już nie wrócą. O ty lekceważony czasie, w chwili śmierci ciebie będą najbardziej pragnąć ludzie światowi. Będą wtedy chcieli jeszcze jednego roku, jeszcze jednego miesiąca, jeszcze jednego dnia, ale już ich nie dostaną. Zamiast tego usłyszą: czasu już nie będzie.
Czegoż nie dałby każdy z nich za choćby jeden tydzień, jeden dzień czasu, by się lepiej policzyć ze swoim sumieniem? Święty Wawrzyniec Justyniani mówi, że taki człowiek oddałby cały swój majątek za tylko jedną godzinę do dyspozycji. Za jedną godzinę wyrzekłby się dóbr materialnych, stanowisk, przyjemności życiowych. Ale ta godzina nie będzie mu dana. Obecny przy nim kapłan powie: pospiesz się, duszo chrześcijańska. Nie zwlekaj z opuszczeniem tego świata, nie ma tu już dla ciebie czasu. Dlatego Salomon napomina nas, byśmy pamiętali o Bogu i starali się o Jego łaski, zanim zabraknie nam światła. Pomnij na Stwórcę swego, zanim zaćmi się słońce i światło. Jakimi obawami napełnia to podróżującego, gdy widzi, że zabłądził, a zapadła noc i nie ma już czasu na odnalezienie właściwej drogi. Takie same obawy będzie przeżywał w chwili śmierci ten, kto żył na tym świecie wiele lat, a nie poświęcił ich dla Boga. Nadchodzi noc, kiedy nikt nie będzie mógł zdziałać. To śmierć będzie dla niego tym czasem nocy, kiedy to nic już nie będzie można zrobić. Bóg wezwał przeciw mnie czas. Sumienie przypomni mu wówczas, ile miał czasu do dyspozycji, a spędził go na szkodę swej duszy. Ile otrzymał od Boga łask i wezwań do świętości, a nie chciał z nich skorzystać. A następnie zrozumie, że droga do czynienia dobra została już zamknięta. Zawoła wtedy ze łzami: o jakże byłem głupi, o czasie zmarnowany, o moje życie stracone, o roztrwonione lata, w których mogłem się uświęcić, ale tego nie zrobiłem. A teraz nie ma już na to czasu. Ale na co się zdadzą te lamenty i wzdychania, gdy spektakl już się kończy? Światła gasną, a umierający wkracza w tę wielką chwilę, od której zależy jego wieczność.
Ach mój Jezu, Ty poświęciłeś całe swe życie na to, by mnie zbawić. Nie było ani jednej chwili, w której nie ofiarowywałbyś się za mnie przedwiecznemu Ojcu, aby dla mnie uzyskać przebaczenie i zbawienie wieczne. Ja natomiast od tylu już lat jestem na tym świecie, a ile z nich poświęciłem Tobie? Ach, ilekroć wspomnę, co robiłem, dręczą mnie wyrzuty sumienia. Złego było wiele, dobrego mało, a nawet gdy było, to pełne niedoskonałości, oziębłości, egoizmu i niedbalstwa. Ach, mój Odkupicielu, wszystko tak się toczyło, bo nie pamiętałem, ile dla mnie zrobiłeś. Ja o Tobie zapominałem, ale Ty o mnie pamiętałeś. Gdy ja uciekałem od Ciebie, Ty dążyłeś do kontaktu ze mną i wiele razy przywoływałeś mnie do swojej miłości. Oto jestem, mój Jezu. Już nie chcę Ci się opierać, nie chcę ryzykować utraty Twojej łaski. Żałuję o najwyższe dobro, że przez grzech odłączyłem się od Ciebie. Kocham Cię, dobroci nieskończona, godna nieskończonej miłości. O nie dozwól, abym znowu marnował czas, który mi dałeś w swoim miłosierdziu. Mój ukochany Zbawicielu, uświadamiaj mi zawsze miłość, jaką mi okazałeś i cierpienie, jakie za mnie znosiłeś. Spraw, bym zapomniał o wszystkim, co nie łączy się z Tobą, bym przez tę resztę życia, jaka mi pozostała, myślał tylko o kochaniu Cię i sprawianiu Ci radości. Kocham Cię, mój Jezu, moja miłości, moje wszystko. Przyrzekam Ci wzbudzanie aktów miłości zawsze, ilekroć sobie o tym przypomnę. Obdarz mnie świętą wytrwałością. Całą moją nadzieję pokładam w zasługach Twojej krwi i ufam też Twojemu wstawiennictwu, o moja droga Matko Maryjo.
Chodźcie, dopóki macie światłość. Musimy iść drogą pańską w tym życiu, dopóki jeszcze mamy światło, bo podczas śmierci ono zgaśnie. To nie będzie odpowiedni czas na przygotowywanie się. W ten czas powinniśmy wejść już przygotowani. Bądźcie gotowi. Nie da się już wtedy nic zrobić. Co się wcześniej zrobiło, to już pozostanie utrwalone. Ach, gdyby ktoś otrzymał wiadomość, że wkrótce ma się odbyć proces, w którym zapadnie wyrok decydujący o jego życiu albo całym majątku. Jakżeby się starał o dobrego adwokata, jakże usilnie przekonywałby o swoich racjach właściwych w sprawie urzędników, aby sobie zapewnić pomyślny wyrok. A my co robimy? Wiemy na pewno, że wkrótce, a może to nastąpić w każdej godzinie, ma się odbyć proces w najważniejszej dla nas sprawie, to jest w sprawie naszego wiecznego zbawienia, a trwonimy czas. Powie ktoś: jestem jeszcze młody, oddam się Bogu później. Odpowiem: wiedz, że Pan przeklął drzewo figowe, na którym nie znalazł owoców, choć nie był to jeszcze czas owocowania. Jak wzmiankuje Ewangelia, nie był to czas na figi. Przez to Pan Jezus chciał dać do zrozumienia, że człowiek w każdym wieku, także w młodości, powinien wydawać owoce dobrych uczynków, inaczej zostanie przeklęty i nie wyda tych owoców także w przyszłości. Niech już nikt nigdy nie je owocu z ciebie. Tak odezwał się Odkupiciel do tego drzewa i tak samo też przeklnie tego, którego do siebie wezwał, a ten się opiera. Diabeł uważa, że zbyt krótki cały czas naszego życia, dlatego ani na chwilę nie przestaje nas kusić. Zstąpił do was diabeł, pałając wielkim gniewem, świadom, że mało ma czasu.
Tak więc nasz wróg nie traci czasu, aby nas zgubić, a my tracimy czas dany nam na ratunek. Ktoś inny może powie: a cóż ja takiego złego robię, tracąc czas? Ach, czyż nie jest złem marnowanie czasu na niepotrzebne rozrywki i bezużyteczne rozmowy, które nic naszej duszy nie dają? Czy Bóg dał nam ten czas po to, byśmy go trwonili? Nie, mówi Duch Święty, nie trać dnia dobrego i cząstka dobrego daru niechaj cię nie mija. Ci robotnicy z przypowieści, o których pisze święty Mateusz, nie robili wprost nic złego, a tylko tracili czas. Ale właśnie za to zganił ich właściciel winnicy. Czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? W dzień sądu Jezus Chrystus zażąda od nas zdania rachunku z każdego niepotrzebnego słowa. Każdy czas niepoświęcony Bogu to czas stracony. Straciłeś wszelki czas, w którym nie myślałeś o Bogu, mówi święty Bernard. Dlatego Pan nas upomina. Każdego dzieła, które twa ręka napotka, podejmij się według twych sił, bo nie ma żadnej czynności w Szeolu, do którego zdążasz. Czcigodna siostra Joanna od Trójcy Świętej, karmelitanka, mawiała, że w życiu świętych nie ma jutra. Jest ono natomiast w życiu grzeszników, którzy ciągle mówią później, później. I tak dochodzą do śmierci. Oto teraz dzień zbawienia. Teraz, nie jutro. Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. Dziś Bóg na ciebie woła, byś czynił dobrze. Więc dziś to zrób, bo jutro może albo nie będziesz już miał czasu, albo Bóg więcej już na ciebie nie zawoła. A jeśli w przeszłości miałeś nieszczęście zużywać czas na obrażanie Boga, postaraj się opłakiwać to przez tę resztę życia, jaka ci jeszcze pozostała, jak to sobie postanowił czynić król Ezechiasz.
Będę rozmyślał z goryczą w duszy o wszystkich moich latach. Bóg daje ci życie, byś mu w nim wynagrodził stracony uprzednio czas. Odkupiajcie czas, bo dni są złe. Święty Anselm komentuje to następująco. Odkupisz czas, robiąc to, coś poprzednio zrobić zaniedbał. Święty Hieronim mówi o świętym Pawle, że choć był ostatnim z apostołów w kolejności powołania, to jednak co do zasług stał się pierwszym dzięki temu, co zdziałał po swym powołaniu, gdyż pracował więcej niż inni. Gdybyśmy nawet nie mieli innych ku temu powodów, pomyślmy, że w każdej chwili możemy powiększyć zasób naszych dóbr wieczystych. Gdybyś miał możliwość nabycia takiej ilości ziemi, ile byś obszedł w ciągu dnia, albo takiej ilości pieniędzy, jaką w ciągu dnia zdołałbyś przeliczyć, jakżebyś się z tym spieszył. A nie masz oporów przed traceniem czasu, mogąc nabyć w jednej chwili dobra wieczne. Nie mów, że możesz zrobić jutro to, co mógłbyś zrobić dzisiaj, bo ten dzień dzisiejszy zostanie stracony i nigdy już nie wróci. Święty Franciszek Borgiasz, gdy w jego towarzystwie rozmawiano o błahych sprawach, zwracał się do Boga z pobożnymi myślami, także wyrwany z tego stanu i zapytany o zdanie, nie wiedział, co odpowiedzieć. A kiedy mu zarzucano nieuwagę, odpowiadał: wolę uchodzić za impertynenta, niż marnować czas. Nie, mój Boże, nie chcę już więcej trwonić tego czasu, który mi dałeś w swym miłosierdziu. Powinienem teraz być już w piekle i tam wylewać jałowe, bezowocne łzy. Dziękuję Ci, że mnie od tego ustrzegłeś, zachowując mnie przy życiu. Chcę zatem przeżyć wyłącznie dla Ciebie te dni, które mi jeszcze pozostały.
Gdybym teraz był w piekle, płakałbym w rozpaczy, ale byłoby to bezskuteczne. Teraz też chcę opłakiwać zniewagi, jakie Ci wyrządziłem, ale ten płacz będzie owocny. Wiem na pewno, że mi przebaczysz, bo prorok Izajasz zapewnia mnie o tym. Nie będziesz długo płakał, miłosierny zmiłuje się nad tobą. Gdybym był w piekle, nie mógłbym Cię kochać. A teraz Cię kocham i mam nadzieję kochać Cię już zawsze. Gdybym był w piekle, nie mógłbym prosić Cię o Twoje łaski, a teraz słyszę, jak mi mówisz: proście, a będzie wam dane. Skoro zatem mam jeszcze teraz czas, a wraz z nim możliwość proszenia Cię o łaski, proszę o dwie: o wytrwałość w Twojej służbie i o Twoją miłość. Jeśli mi je dasz, możesz już później robić ze mną, co zechcesz. Spraw, bym we wszystkich chwilach życia, które mi jeszcze pozostały, zawsze polecał się Tobie, mój Jezu, wołając: Panie, wspomóż mnie. Panie, zmiłuj się nade mną. Spraw, bym Cię już nigdy nie obrażał. Spraw, bym Cię kochał. Najświętsza Maryjo, moja Matko, wyjednaj mi łaskę polecania się zawsze Bogu i proszenia Go o wytrwałość oraz Jego świętą miłość. Amen.